I wracamy do Prosto z Kadru, tym razem na żywo z Polconu dwa tysiące piętnaście. I tak jak Filip już zapowiedział, będziemy rozmawiać z różnymi gośćmi na temat e, obecnego tu wydarzenia i naszym pierwszym odważnym człowiekiem jest szafa z komiksami Joachim Tumanowicz. Witaj, Joachimie!
Witam was wszystkich.
Ja na początku chciałbym e, poświęcić trochę czasu, ponieważ część słuchaczy nie wie, czym jest szafa z komiksami. Znaczy potrafi sobie wyobrazić szafę pełną komiksów, ale to jest nazwa własna, e, ponieważ e, Joachim tutaj ma własnego vloga i parę słów na temat twojej działalności w internecie.
No oczywiście, jak wszyscy.
E, moja działalność ma teraz małą obsuwę, natomiast <laughs> to, co do tej pory robiłem, to były przede wszystkim polecanki i recenzje komiksów, trochę relacji z imprez takich jak właśnie teraz Polcon e, i działalność ogólnie komiksowa. Z tym, że jest to raczej e, chłonięcie kultury niż jej tworzenie.
I innymi słowy, szafa z komiksami teraz y, była renament, przeprowadzka, tak? Rozumiem, szafa się przenosiła.
Tak, szafa się przenosiła, musieliśmy zmienić lokację studia, lokalizację, musieliśmy zmienić wystrój, bo teraz nie będziemy mogli części rzeczy robić, które mogliśmy robić wcześniej, ale już przeprowadzka i, i remont dobiegają końca, więc mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu coś się nowego pojawi.
Zmieniacie nazwę, nie wiem, na komodę z komiksami?
<laughs> Z komiksami. <laughs>
Nie, ja myślę, że to już nie jest takie chwytliwe.
Safe z komiksami może.
A ja tu widzę, że znaczy w twoim wypadku, w twoim przypadku e, tego typu imprezy fantastyczne to jest okazja, żeby ubrać się właśnie w jakąś piżamkę starą, znaczy koszulkę, która pewnie już służy jako piżamka bardziej niż koszulka, ale teraz można ją ubrać i się nie wstydzić. Co tu masz takiego ciekawego?
To jest amal... Ja ogólnie uwielbiam takie różne popkulturowe amalgamaty i to jest akurat mieszanka Powrotu do przyszłości z drużyną A.
I, I w sumie bardzo ta koszulka do ciebie pas...
To ładna kombinacja.
Tak, pasuje ta koszulka do ciebie, bo jest napisane Be right back. Tak jakby to, to mówiliśmy wcześniej. Już niedługo wracasz.
A to do Terminatora, do, do Terminatora, nie?
No tak, ale no szafa wróci, wróci już za niedługo, nie?
I'll be back. A ty masz Sonika. No co, taki szybki jesteś?
Ja mam, tak, jestem taki szybki, ja jestem wielkim fanem Sonika, pozdrawiam Uncle Mrówę, największego fana Sonika w Polsce, zaraz po mnie.
Ale nie, dobra, jak jest drużyna A w przyszłości, znaczy z powrotu do przyszłości, to ja zamawiam, że jestem Buźka.
Aha, okej.
Ja zawsze byłem za Mardokiem.
Ja mogę być samochodem.
No to pokaż, jak brumujesz, jak samochód.
Ale dobra.
<laughs> Myślę, że możesz być prawdziwym, pełnoprawnym samochodem. E, dobrze, słuchajcie, bo ja dopiero co przyjechałem, ale wy tu już się kręcicie. Co takiego jest na Polconie ciekawego? Co się odbyło do tej pory?
Jest masa bardzo profesjonalnie przygotowanych prelekcji. W każdym razie te, na których ja byłem, były przygotowane bardzo fajnie. Kilka niestety się nie odbyło, no ale nigdy nie można takiej um, sytuacji uniknąć na e, festiwalu tej skali. Wiem też, że przegapiłem mnóstwo e, równie ciekawych albo nawet ciekawszych prelekcji, ponieważ wysyłałem zawsze w delegację swoją narzeczoną, żeby, e, żeby tam po prostu w nich uczestniczyła, gdy ja byłem na sali komiksowej przeważnie. E, co jeszcze jest? Są stoiska, wystawcy, można kupić książki, komiksy, różne około fantastyczne e, gadżety, e, steampunkowe ciuchy, są jakieś mangowe gadżety, jest e, stoisk naprawdę cała masa. No i są oczywiście twórcy. Teraz właśnie Adler e, kończył, kończy rozdawać autografy. Adlera prawdopodobnie znacie z, z takich projektów jak e, Last Boat czy też um, Boliblog. Natomiast jeżeli nie znacie, a jesteście pełnoletni, to powinniście poznać.
No ja przede wszystkim Adlera bym wyróżnił za pracę nad czterdzieści osiem stron, nad Break Offem, nad Status siedem ogółem, Break Off i Overlord. To są komiksy, żeby...
Jeżeli macie trzydzieści lat lub więcej, to pewnie pamiętacie takie rzeczy.
Tak.
Natomiast
No jak pamiętać, to są jedne z najlepszych komiksów, jakie w Polsce zostały wydane przez Polaków, więc proszę ciebie, ale wokół nas faktycznie bardzo dużo się dzieje. Jesteśmy przed wejściem głównym i tak, obok rozdaje autografy Adler, przed nami teraz jest sesja róż, różnych cosplayowców.
Tak, jest mnóstwo przebranych ludzi i też uśmiech na...
A śliczne mają te kostiumy, kurczę, ile pracy i pomysłu musiały włożyć w tę pracę.
Tak. Tak, aż uśmiech na twarzy nie, uśmiech na twarzy nie chce schodzić, ponieważ jest mnóstwo ludzi z potężną pasją, które dzielą się nią z wszystkimi. E, mnóstwo wspólnych fotek z bohaterami dzieciństwa i nie tylko. Jest
Ale do cosplayowców przejdziemy trochę później, ponieważ tutaj postaramy się wyłapać jedną tutaj z osób reprezentantek tej grupy ludzi.
jak najbardziej.
Ale wracając tutaj do ciebie, Joachimie, czy tutaj w trakcie Polconu masz jakiś swój punkt programu? Prezentowałeś, będziesz prezentował, czy przyjechałeś jako uczestnik?
przyjechałem jako uczestnik bardzo spontanicznie. Ze dwa tygodnie temu chyba dopiero padła decyzja o tym, że przyjeżdżamy, więc nie było tak naprawdę już możliwości zgłoszenia żadnego punktu programu. Na Polcon przyjechaliśmy przede wszystkim dlatego, o tym nie wspomnieliśmy, Polcon jest imprezą wędrowną. Ona co roku odbywa się w innym mieście w Polsce. No i dawno nie było takiej sytuacji, żeby Polcon odbywał się tak blisko mnie, czyli tak blisko Szczecina, ponieważ w tym roku to jest Poznań. Więc przyjechaliśmy spontanicznie, nic tutaj nie robimy programowego, kręcimy się tylko jako uczestnicy i jest to bardzo miła odmiana po, po imprezach, gdzie jednak trzeba być punktualnie w różnych miejscach. Każdemu taka, taka odmiana czasami jest potrzebna.
Ale z tego co widzę, tak komiksowy, komiks to jest dodatkiem, totalnym dodatkiem. Tutaj widzę, że fantastyka króluje, no czy nad czym polega, na tym polega przecież chyba cała impreza. Wojtku, a znaczy ty byłeś kiedyś w ogóle, Joachimie, na innym Polconie? To jest pierwszy raz twój, tak? Debiut.
To jest mój pierwszy Polcon. E, od kilku lat natomiast obserwuję Polcony, ale nigdy nie był na tyle blisko, żeby, e, żebym jednak się na, ten, na, ten, na tą imprezę wybrał.
A Wojtku, a ty po Polconach jeździsz co roku?
Yy, nie, ja na Polconie pierwszy raz byłem, kiedy był poprzednim razem w Poznaniu, wtedy na terenie targów. Yy, potem pojawiłem się na chwilę na Polconie w Białymstoku, a teraz no, w związku z tym, że kilka kroków, no to dosłownie to też postanowiłem wpaść ponownie w Poznaniu na Polcon. Yy, nie, nie da się ukryć, że czasem te miasta, w których się odbywają Polcony, są bardzo, bardzo, bardzo odległe, e, więc no to w jakiś tam sposób trochę sposób stopuje przed e, wybraniem się, a też zawsze trzeba znaleźć jakieś ciekawe atrakcje dla siebie, żeby tam się pojawić, że tak coś, co cię zachęci.
Aha. Ja tak widzę, że nie wiem, czy to jest akurat dobry okres, ponieważ są wakacje, ludzie mają dużo wolnego czasu, ale jest masa ludzi i ja tak sobie myślę, że kurczę, przecież w Poznaniu odbywa się Pyrkon, który bodajże jest jedną z największych tego typu imprez w Europie, a jednak na Polcon też jest jeszcze miejsce i też są ludzie, którzy z chęcią biorą udział w tego typu zabawie.
E, ja powiem tak, w czwartek, powiedzi- w czwartek, w dzień, w który by się wydawało, że będzie bardzo mało ludzi, to przyszło już przeszło półtora tysiąca. Więc to jest całkiem niezły wynik, jak na sam początek, środek tygodnia jeszcze praktycznie. Więc ja jestem pod dużym wrażeniem. Sobota oczywiście to już jest ogromny napływ ludzi, to, to już jest mnóstwo ludzi, coraz ciężej się przechodzi w korytarzach. Coś niesamowitego.
Ale dobrze, ale wróćmy do naszego gościa. Szafa z komiksami, mówisz, że teraz był mały remanent. To jakie plany? Możesz już uchylić rąbka tajemnicy, jakieś zapowiedzi, coś, co nas czeka w najbliższym czasie na twoim kanale?
W najbliższym czasie będzie coś, czego jeszcze nigdy nie było, czyli komiks europejski. I przez europejski mam na myśli oczywiście frankofoński. Um, a potem wracamy do, mam nadzieję, takiego normalnego cyklu, gdy będę po prostu polecał rzeczy, które czytałem niedawno i podobały mi się bardzo. Będą oczywiście rzeczy z Image, ponieważ kilka miesięcy już o nich nie mówiłem i muszę nadrobić zaległości, a mam tych zaległości naprawdę mnóstwo. W ostatnich miesiącach wychodziło wiele fantastycznych rzeczy z, z, z Image'a. Będzie kilka rzeczy z Marvela, co też mnie bardzo cieszy, bo Marvel jakiś taki był zaniedbany przeze mnie w ostatnim czasie. No tak, i to są plany na najbliższy miesiąc czy dwa.
A powiedz mi, Joachimie, jakbyś miał wskazać rzeczy, które ostatnio miałeś okazję przeczytać w trakcie tego wakacyjnego okresu, co fajnego przeczytałeś i co mógłbyś polecić naszym słuchaczom, jeśli chodzi o komiksy?
No zdecydowanie powinniście się zaopatrzyć w serię Birthright z, z Image'a. Poza tym Całkiem niedawno ukazał się nareszcie drugi tom serii Thor z Marvel Now. To jest ta seria, gdy Thor Odinson jest jeszcze Thorem, gdy tajemnicza kobieta Thor jeszcze go nie, nie zastąpiła. Ta seria zamknęła się bodajże w dwudziestu pięciu zeszytach. Wszystkie są równie fantastycznie. To się ukazało w dwóch wielgachnych tomach zbiorczych i prawdopodobnie jakiś omnibus też z tego, też z tego wyjdzie. No i poza tym miałem w końcu ogromną przyjemność zapoznać się z eventem, który miał miejsce no już jakiś rok temu, być może więcej, czyli Spider-Verse.
Widziałem, że wziąłeś ze sobą właśnie tą grube, grubą cegłę, te wydanie kompletne całej historii. I jak, jak póki co?
Póki co jest świetne. Wprowadzili wiele bardzo barwnych postaci. Spider-Manów i Spider-Kobiet z, z alternatywnych uniwersów. Zawsze jest to jakaś wariacja na temat Petera Parkera. Są to postacie, które już niektórzy z was mogą znać, taki, tacy jak na przykład, takie jak na przykład Spider-Man z Indii, czy też Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, ale pojawiło się wiele nowych, bardzo fajnych postaci, tak, takie jak Spider-Gwen, Silk, czy też inne, inne jakieś wariacje na temat tej, tego bohatera.
Czyli innymi słowy mamy mnóstwo Spider-Manów z różnych wersji i każdy znajdzie coś dla siebie. E, szczególnie z tych e, najdziwniejszych. Jak, czy któraś z tych wersji cię najbardziej zaskoczyła?
Eee, czy mnie zaskoczyła? Z, wiesz co, zaskoczyły mnie powroty niektórych postaci, takie jak, takich jak na przykład e, Sześć Ręki Spider-Man.
Mhm.
Eee, wszystkie mnie zaskoczyły w większym lub mniejszym stopniu, natomiast e, no wiadomo, że jeżeli twórcy jadą po bandzie, to, to pojawią się postaci takie jak Ciocia May, e, która została Spider-Woman, e, czy, czy Gwen Stacy, która została z, z e, Spider-Gwen.
<laughs> Spider-Gwen to jest w ogóle piękny fenomen.
Spider-Gwen. Mhm. E, więc jest takich postaci zaskakujących kilka. Jest też wujek Ben, który został Spider-Manem. E, nie powiem wam z jakiego powodu, e, żeby wam nie spoilerować, ale jest takich postaci zaskakujących, no na pewno całkiem, całkiem sporo.
Ja mam do ciebie jeszcze jedno pytanie z mojej strony. Będzie wideorelacja z Polconu albo vlog z Polconu na szafie?
E, Vloga nie będzie, ponieważ to już jest dzień trzeci, a w ciągu tych pierwszych dwóch dni e, vlogowałem niewiele, e, bo byłem bardzo zmęczony e, przejazdem, ale na pewno będzie wideorelacja. Dzisiaj już sobie właśnie nagrywam przebitki, do tego, do tego nagram jakąś relację i myślę, że to będzie w przyszłym tygodniu montowane.
Rozumiem, czyli już niedługo będziemy się mogli e, spodziewać materiału z Polconu.
Ojejku, mam coś powiedzieć? Tak. Ale mnie wyrwałeś z kontekstu, ja tutaj latam w międzyczasie, słuchajcie, i załatwiam kolejnych gości. Za chwilę, miejmy nadzieję, będzie możliwość porozmawiania chwilkę z Robertem Adlerem. Ale słyszałem tutaj o Spider-Gwen i rozmawialiście o Marvelu. Czyli to ostatnio czytałeś sobie ze spokojem u siebie w domku i rozumiem, że to będziesz recenzował. Wchodzisz w Marvela teraz. Będziesz jaki Chabot.
Nie no, nie mogę zdetronizować największego fanboya Marvela, natomiast, <laughs> natomiast no będę, będzie, będzie Marvela dużo, bo Spider-Verse naprawdę bardzo mi się podobał. No i w końcu muszę powiedzieć o, o Thorze, który dobiegł już końca, a ja jeszcze o nim nie mówiłem, a to jest wielka strata.
Mhm. Dobrze, słuchajcie, jeszcze raz bym prosił ciebie, żebyś zaprosił na swój kanał, a my zaraz chwilę zrobimy krótką przerwę. Także gdzie można znaleźć szafę z komiksami?
E, słuchaliście Joachima Tumanowicza z Szafy z komiksami. No i znajdziecie mnie na YouTubie, wpisując po prostu Szafa z komiksami. E, pojawiamy się, pojawialiśmy się do tej pory co tydzień. E, teraz po tej przerwie mam nadzieję, że również wrócimy do takiego cyklu cotygodniowego. Subskrybujcie kanał, żeby nic nie przegapić. Kiedy tylko pojawi się jakiś nowy materiał, dostaniecie o tym powiadomienie.
Dzięki za poświęcony czas.
Dzięki również.